Dzień dobry. Tydzień temu dostaliśmy zapowiedź nowego systemu levelowania broni lub zdobywania biegłości posługiwania się właśnie tą bronią. I dzisiaj otrzymaliśmy nieco więcej szczegółów, jak to ma dokładniej działać. Dosyć długi post mamy tutaj na tibia kropka com. Jest to zwiastun funkcji cztery na cztery, czyli ostatnia już zapowiedź letniego update'u. Postaram się omówić każdy z tych podpunktów w miarę zrozumiale i gdzie trzeba, to nieco wytłumaczyć, o co tutaj dokładnie chodzi. Dzisiaj na streamie to analizowaliśmy i mimo że nie znamy odpowiedzi jeszcze na wszystkie pytania, nie wszystko jeszcze jest pokazane, to mam nadzieję, że przybliży wam to nieco ten nowy system i że odpowiem na większość najważniejszych pytań. Na forum jeszcze nie mamy zbyt wielu odpowiedzi od community managera, ale cały czas jesteśmy przez niego zachęcani właśnie do wzięcia udziału w test serwerze, no i testowania nowego systemu, jak podzielenie się konstruktywną krytyką. Jest tutaj omówienie właśnie szczegółów odnośnie systemu biegłości posługiwania się bronią, a niżej mamy też informację o zmianach w szansie na trafienia krytyczne i to jest też mega ważna informacja, bo to wpłynie na każdego Tibijczyka i w sumie na całą Tibię. Zacznijmy jednak od początku. Prawie każda broń w Tibii ma swoją własną i unikalną biegłość posługiwania się bronią. To daje łącznie ponad czterysta różnych drzewek biegłości w posługiwaniu się bronią. Jest to bardzo dobra informacja, bo wcześniej jedynie możeliśmy wywnioskować, że tak będzie, ale nie było takiej informacji, że rzeczywiście każda broń będzie miała swoje bonusy. I tutaj mamy jedyny obrazek, który został dołączony do tej właśnie zapowiedzi i tu jest Sanguine Coil i jak widać tutaj drzewko jest dosyć mocno rozwinięte i dosyć dużo tych perków jest do wyboru, jak i do zdobycia. Być może właśnie dzięki tej różnorodności niektóre bronie, które nie braliście wcześniej pod uwagę, będą bardziej atrakcyjne w określonych warunkach. Każda biegłość ma od jednego do siedmiu poziomów biegłości, z którym każda oferuje od jednego do trzech odblokowanych profitów, czyli perków. Jak widzicie, tutaj macie siedem kolumn, które właśnie odpowiadają tym perkom, no i maksymalnie do trzech do wyboru, tak jak w przypadku trzeciego poziomu na Sanguine Coil. W danym momencie może być aktywna tylko jedna umiejętność na dany poziom biegłości, czyli tutaj wybieracie tylko jedną z tych trzech. Wybory perka można dokonać w dowolnym miejscu, ale zmiana lub usunięcie perka jest możliwa wyłącznie w strefach ochronnych, czyli jest to tak jak w przypadku koła umiejętności. Jeśli dostaniecie poziom, możecie dodać ten punkcik do koła umiejętności. Tak tutaj podczas bicia poziomu broni będziecie mogli wybrać sobie dany perk z tego drzewka, ale no jak będziecie chcieli już to zresetować, bo jest też guzik reset, no to będziecie musieli to zrobić już w świątyni bądź w depot. Twoje postacie zdobywają postępy w posługiwaniu się bronią, zabijając potwory, gdy ta broń jest wyposażona. Czyli normalnie ekspiąc, używając danej broni, będziemy ją levelować. Postęp biegłości jest przypisany do postaci i nie można go przenieść. I to jest dosyć ważna informacja, bo wiele osób interpretowało tą aktualizację w ten sposób, że to będziemy właśnie broń levelować i ta broń potem będzie mogła zostać odsprzedana, ale tak to nie będzie wyglądać. Postęp właśnie biegłości to będzie osobny system przypisany do naszej postaci. Nie będzie można na tym w ten sposób zarabiać, no będzie to po prostu przypisane do postaci, tak samo będzie to wyświetlone na Harbazarze, jakie bronie właśnie ma wylewelowane dana postać, no i jaki ten poziom właśnie danej broni ma wbity. Postęp biegłości w zabijaniu potworów podlega tym samym zasadom, co postęp bestiariusza. Każdy, kto zadał obrażenia, zyskuje postęp, czyli zyskujecie expa. Bardzo dobra informacja, będzie można się zebrać w jakiejś grupce osób i razem polować właśnie na potwory, gdzie każdy, kto oznaczy potwora nawet zwykłym avalanche'em, nawet jednym hitem, no to już zyska exp właśnie do broni, którą ma obecnie założoną. Poziomy postępów bestiariuszu wahają się od jednego, czyli dla potworów typu Trivial, do stu siedemdziesięciu pięciu dla potworów typu Challenging. Bossy zapewniają do tysiąca punktów w zależności od poziomu. Też bardzo dobra informacja i mimo że nie mamy jeszcze tutaj konkretów dla potworów Easy, dla potworów Medium oraz Hard, nie wiemy, ile dokładnie punktów dostaniemy, no to jest to całkiem sporo expa. Nie jest to oczywiście przelicznik expa, który zdobywamy za potwora, tylko no, każdy potwór daje określoną ilość expa w zależności od poziomu trudności. Jest to lepsze, bo inaczej byśmy dosyć szybko te bronie sobie powiedzmy wylewelowali, a tak to być może zajmie to nieco więcej czasu. No i też jestem ciekaw bossów, który z bossów będzie dał właśnie te tysiąc punktów, czy takie Oberon Scarlet na te dwieście pięćdziesiąt levele będą chociaż z pięćset punktów dawać, czy te tysiąc punktów jest zarezerwowane właśnie dla najtrudniejszych bossów w grze typu Rotten Blood, Soulwarowe. To zobaczymy, to się już przekonamy o tym na test serwerze. Progi poziomów biegłości mieszczą się w przedziale od tysiąc siedemset pięćdziesiąt poziom pierwszy do dwudziestu tysięcy poziom siódmy. I to można zobaczyć właśnie tutaj, że pierwszy poziom to był ten tysiąc coś, no i tutaj poziom siódmy, czyli ten ostatni to jest dwadzieścia milionów expa, ale można będzie też wymasterować sobie broń do sześćdziesięciu milionów, ale o tym już za chwilę. Dwa nowe przedmioty mogą zostać użyte do przyznania postępu biegłości. Katalizator biegłości plus dwadzieścia pięć tysięcy i katalizator większej biegłości plus sto tysięcy expa. Oba są dostępne jako nagrody za zadania i rzadki łup. I to jest bardzo dobra informacja dla wszystkich boss hunterów. I w sumie nie tylko o boss hunterów, bo teraz właśnie tak pomyślałem, że chodzi o rzadki łup, co może oznaczać, że leci też z potworów, nie jest tu nic wspomniane o bossach, także jeszcze zobaczymy, ale gdyby można było to jeszcze farmić z potworów, no to już by było naprawdę mega. Dzięki temu expem będzie można rzeczywiście handlować, jeśli zdobędziemy tylko jeden właśnie z tych dwóch e, przedmiotów. dwadzieścia pięć tysięcy expa czy sto tysięcy expa mogą fajnie zboostować naszą postać, czy właśnie ten postęp biegłości posługiwania się tą bronią i fajnie, że będziemy mogli farmić to z bossów. Ja tak mam nadzieję, że nie będzie to tylko dostępne z nowych bossów, z tej zawartości, tylko że dodadzą to również do tych starych bossów, także będzie można robić pełnego boss runa, nawet biegać po tych słabszych bossach typu Oberony Scarlet i że wciąż będzie to opłacalne i ewentualnie da nam to dodatkowy profit. Bardzo fajna zmiana, lecimy dalej. Po osiągnięciu nowego poziomu biegłości pojawia się komunikat w dzienniku serwera, a na pasku stanu wyświetlona jest ikona. Kliknięcie jej powoduje otwarcie interfejsu użytkownika biegłości w posługiwaniu się bronią z odpowiednią bronią wstępnie wybraną. Klikalny pasek postępu wyświetlany jest obok paska stanu, pokazujący proces zbliżenia się do kolejnego poziomu biegłości wyposażenia broni. Pasek stanu, no to jak zgaduję, jest to pasek życia trzymany, więc możliwe, że tam się pojawi jakaś nowa ikona, albo właśnie taki mniejszy pasek pod tym, który pokazuje poziom właśnie tego postępu, albo wyświetli się to po prostu tylko w pasku statusu. Nie wiem, to dokładnie zobaczymy w kliencie na test serwerze, jak to będzie wyglądać i gdzie to dokładnie będzie umieszczone. Dla tych, którzy odblokowali już wszystkie etapy swojej broni, czyli siedem poziomów, jest ostatnie wyzwanie do ukończenia.
Mistrzostwo. Opanowanie broni wymaga postępu o dwa poziomy wyższego niż maksymalny poziom broni. Zapewnia tylko tytuły i osiągnięcia, żadnych korzyści w rozgrywce. I to jest bardzo ważne. Jak zauważycie tutaj, e, mamy tutaj siedem poziomów, przy dwudziestu milionach dostajemy ostatni poziom, czyli ten critical. Ale jak widzicie też na obrazku, oprócz dwudziestu milionów jest też jeszcze jeden sekretny poziom, który wymaga sześćdziesiąt milionów expa broni, ale da nam on tylko i wyłącznie właśnie tytuł i osiągnięcie, więc nie zyskamy żadnych dodatkowych korzyści. Jest to dodatek. Oznacza to tyle, by wymaksować wszystkie perki w broni, wystarczy nam jedynie dwadzieścia milionów expa. Wciąż jest to dużo, zwłaszcza że za potwory będziemy dostawać maksymalnie sto siedemdziesiąt pięć expa za jednego potworka, ale jest to mechanika długoterminowa i tak jak pierwsze poziomy od pierwszego do trzeciego, czwartego będą wpadać dosyć szybko, tak właśnie wymasterowanie tej broni no, będzie wymagało nieco więcej czasu i bardzo e, dobrze, bo będzie co robić i będzie na pewno to w jakiś sposób motywować e, do expa. Mamy też kilka informacji na temat interfejsu użytkownika posługiwania się bronią. Interfejs wyświetla poziom umiejętności posługiwania się wszystkimi broniami w grze. Dla każdej wybranej broni gracze mogą zobaczyć kompletne drzewko biegłości w posługiwaniu się bronią ze wszystkimi dostępnymi perkami, zwykłym postępem, postępem mistrzostwa i podsumowaniem wszystkich wybranych profitów. Czyli będzie można zobaczyć pewnie bronie też nie tylko dla naszej profesji, co też możemy zobaczyć, że przy tym filtrze, że można sobie jakby zablokować te wyświetlanie broni tylko do naszej profesji oraz wybrać z listy weapons bronie, które nie są też tylko dla naszej profy. Oczywiście to już bez znaczenia, bo raczej będziemy używać tylko broni dla siebie, ale no da to na przykład możliwość levelowania pewnie Spike Sworda również na profesjach magicznych, bo czasami one go też używają. Aby zawęzić listę broni, można zastosować filtry, te, które pokazałem wcześniej, a broń jest sortowana przede wszystkim według poziomu biegłości, a następnie w kolejności alfabetycznej. Czyli te bronie, które używamy najczęściej, będą na samej górze. Bardzo dobre rozwiązanie, bo nie zawsze będziemy chcieli klikać te filtry. Jest to na pewno jakieś ułatwienie. Perki można włączyć i wyłączyć. Na poziomach biegłości, na których nie wybrano żadnego perka, przed otwarciem interfejsu użytkownika gracze mogą swobodnie przyłączyć perki, aż do zamknięcia okna. Na poziomach, na których perk został już wybrany, zmiany są dozwolone tylko w strefach ochronnych. Najechanie kursorem na perk pokazuje jego opis. To jest wszystko właśnie odnośnie tego okienka, które tutaj e, widzicie. No, okienko jak okienko. E, mamy tutaj OK, apply, czyli zastosuj efekty, reset oraz zamknij, czyli close. System dosyć e, prosty, mimo że wydaje się e, skomplikowany. To były takie najważniejsze e, informacje na temat samego tego systemu, biegłości posługiwania się bronią i myślę, że odpowiada on na większość pytań, jak to będzie działać. Jest to bardzo proste. Sam system nie będzie wymagał dodatkowych kosztów, co jest też mega ważne, bo dużo osób zarzucało już wcześniej, że pewnie będzie to w jakiś sposób zrobione pod pay to win, pod monetyzację, czy nawet, że trzeba będzie wydawać Tibia coiny.
Tak nie będzie, jest to całkowicie darmowy system, wystarczy, że, że założysz broń i zaczniesz zabijać nią potwory i już poziom tej broni będzie rósł i już będziesz mógł sobie e, wybrać konkretny perk. Bardzo fajne, mimo że wydaje się skomplikowane, jest to bardzo proste. Szczegółów też myślę, że nie każdy musi znać, wystarczy, żebyś wiedział, że załóż broń, atakuj, zabijaj, leveluj i wybierz sobie bonusy. Proste. <laughs> Przejdźmy jednak do nieco ważniejszej rzeczy na, te, na ten moment, bo jest to zmiana w szansie na trafienie krytyczne. I ten temat jest nieco bardziej skomplikowany, ale jest on też bardzo ważny, bo to zmienia podstawy Tibii i tego, w jaki sposób zyskiwaliśmy właśnie krytykala przez te wszystkie lata. I to trzeba też tutaj omówić, bo ten system criticala został właśnie przebudowany dlatego, żeby lepiej współgrał z tym nowym systemem właśnie biegłości posługiwania się bronią, tym, który zostanie wprowadzony już wkrótce. Omówmy teraz krok po kroku wszystkie te zmiany odnośnie tego trafienia krytycznego. Uwaga! Wszystkie postacie mają teraz domyślną szansę na trafienie krytyczne wynoszącą pięć i dziesięć procent dodatkowych obrażeń krytycznych. Każda dodatkowa szansa na trafienie krytyczne uzyskana z przedmiotów jest niezawodnie dodawana na wierzch. Czyli teraz nie potrzebujecie już posiadania imbu, żeby w ogóle zrobić criticala. Macie pięć procent szansy każdy na zrobienie tego criticala, który ma dziesięć procent dodatkowych obrażeń. Jest to mała szansa, ten kryt jest dosyć mały, ale jest. Ta szansa jest. I tak jak mówiłem, nieważne czy macie imbu czy nie, ten crit jest możliwy do zrobienia. Potwory mają jeden procent szansy na trafienie krytyczne w przypadku ataków automatycznych. I to może nieco tutaj namieszać na ekspowiskach. jeden procent szansy to nie jest dużo, jest to też tylko dla ataku automatycznego, czyli uderzenia z łapy. Czary tutaj dalej potworów nie mogą zrobić criticala, ale no ciekaw jestem, jak to wpłynie rzeczywiście na spoty, na przeżywalność na spotach i jaki dokładnie będzie ten critical, jakie będą właśnie dodatkowe te obrażenia z tego criticala, bo póki co na forum tego nam nie powiedziano, tylko powiedziano, że możemy zobaczyć to na test serwerze i przetestować. Już sobie wyobrażam takiego fienda albo potworka z pięcioma dustami, który no, trafi mnie akurat krytycznie z potężnego autoataku. Może być to krytyczne skutki, <laughs> że tak powiem. Więc to do, dosyć yy, zmartwi mnie ta zmiana, ale zobaczymy, jak to rzeczywiście wejdzie w praktyce. I kolejna ważna informacja, że aby zachować równowagę, broń w wersji podstawowej nie daje już szansy na trafienie krytyczne. Chodzi tutaj o to, że są bronie, takie jak na przykład Sanguine Razor, który ma dziesięć procent szansy na trafienie krytyczne oraz dwanaście procent ekstra obrażeń krytycznych, czyli critical extra damage. Te dziesięć procent zostanie z niego usunięte, bo i tak będziemy mieć już podstawowe pięć procent na trafienie krytyczne, ale te dwanaście procent extra critical damage, który on ma, zostanie i zostanie dodane do tych dziesięciu procent dodatkowych obrażeń krytycznych. Tak to rozumiem na ten moment. Teoretycznie miecz dostał lekkiego nerfa, ale nie do końca, bo w taki miecz zazwyczaj dajemy też criticala i właśnie jeśli chodzi o imbu na criticala, zostały one zbalansowane, by dopasować je do nowych wartości bazowych. Na przykład Powerful Strike wcześniej dawał dziesięć procent szansy na trafienie krytyczne plus pięćdziesiąt procent dodatkowych obrażeń krytycznych.
Teraz daje pięć procent szansa na obrażenia krytyczne plus czterdzieści procent dodatkowych obrażeń krytycznych. W tym wypadku kryt jest zmniejszony o pięć procent oraz o dziesięć procent są zmniejszone dodatkowe obrażenia krytyczne, ale te wartości zostają dodane do naszych podstawowych już na postaci wartości, czyli pięć procent szansy i dziesięć procent dodatkowych obrażeń, co sprawi, że jeśli mamy imbu na criticala, to będzie on dawał dokładnie tyle samo, ile dawał wcześniej. Więc pięć procent bazowe naszej postaci plus pięć procent z imbu da nam dziesięć procent szans na trafienie krytyczne oraz dziesięć procent bazowych obrażeń krytycznych plus czterdzieści dodatkowych da nam pięćdziesiąt w sumie dodatkowych obrażeń krytycznych. Dokładnie tak, jak było, e, wcześniej. Tak to jeszcze tylko na szybko zaprezentuję, bo na streamku w-, nieco było zamieszania na ten temat. Mam tutaj miecz Sanguine Razor, który ma właśnie te dziesięć procent critical chance i critical extra damage dwanaście procent. I on ma też w sobie Powerful Strike, czyli potężny imbu właśnie na criticala. Wiele osób twierdziło, że ten critical hit chance się dodaje z Powerful Strike'a i bazowego z miecza i że to będzie nerf, ale w Tibie jest tak, że ten critical chance zawsze wynosił dziesięć procent. Przez to, jak ubiorę ten miecz, wejdę w statystyki postaci, to jak widzicie, critical chance to jest wciąż dziesięć procent. To się nie sumowało. To było w mieczu tylko i wyłącznie po to, żeby mógł on zrobić krytyczny hit, nawet jeśli nie był zimbuingowany, bo miał taką po prostu właściwość, to była jego statystyka i tylko i wyłącznie było to po to, więc one się jakby wykluczały i dalej miałeś tylko dziesięć procent szansy na kryta, a nie dwadzieścia procent. To się nie sumuje. Sumuje się jednak extra damage właśnie z criticala, które w tym wypadku wynosi sześćdziesiąt sześć procent. dwanaście z samego miecza, czyli tej podstawki, którą miał, pięćdziesiąt procent z imbu, czyli standardowo, no i oczywiście tutaj, tutaj mam coś z koła umiejętności, ale to już nieważne. Po update'cie będziemy mieć cri-, critical chance wraz z imbu dalej dziesięć procent, bo miecz straci critical chance, tak więc będzie pięć procent szansa tych criticala bazowego dla postaci i pięć procent szansa tych criticala z imbu. Extra damage się e, nie zmieni, bo dziesięć procent extra damage'u mieliśmy, dwanaście z miecza, czterdzieści z imbu, więc wciąż wyjdzie na, e, to samo. Nie ma co zatem, e, panikować, bo tutaj były też dyskusje, czy jest to nerf, czy buff, ale wydaje mi się, że w jakimś dłuższym rozrachunku będzie to jednak buff, bo jednak na tym kole są pokazane tutaj wartości, że dostajemy critical hit chance, e, critical, e, extra damage i to wszystko będzie dodawane do tych wartości, które już mamy, e, na postaci i stąd prawdopodobnie jest ta zmiana, bo wcześniej była szansa na trafienie krytyczne to dziesięć procent, to była taka podstawa, a teraz dzięki temu systemowi, jako że trzeba wprowadzić więcej tych procentów na trafienie krytyczne, mimo że tu się nic nie zmieni, to będziemy właśnie mogli zyskać dodatkowe szanse na trafienie krytyczne właśnie z tego, e, systemu biegło-, biegłości posługiwania się, e, tą bronią. Zostanie też wprowadzony nowy augment, który zapewnia szansę na trafienie krytyczne. Może pojawić się na dowolnym sprzęcie, klejnocie lub perku koła w przyszłości, ale na razie znajdziesz go w-, głównie w nowych drzewkach Weapon Proficiency, czyli pewnie chodzi właśnie o ten, e, critical, e, chance. No i będzie można w przyszłości zwiększyć w jakiś sposób ten critical hit chance. No i być może, gdy będziemy używać konkretnej broni, nawet kiedyś będziemy mogli mieć dwadzieścia procent na uderzenie właśnie atakiem krytycznym, co może fajnie zwiększyć, e, nasze, e, obrażenia. Może się to wydawać troszkę skomplikowane, mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłem.
I ja tylko dodam, że na pewno jest to buff, bo normalnie nie mieliśmy tego criticala, jeśli nie mieliśmy imbu lub broni, która posiada criticala. Criticala miały zazwyczaj bronie endgame'owe czy bronie dwuręczne, a w tym wypadku nawet jeśli będziemy używać broni jednoręcznej e, z tarczą i będziemy mieć tylko dwa imbu sloty, to być może nie musimy już wybierać, czy chcemy zrobić sobie manę z critem, czy H P z critem, a być może dobrym rozwiązaniem będzie mana i H P, bo crita już będziemy mieć. Ja sam na przykład robię na bronie jednoręczne często manę i H P K, bo jak już korzystam z broni jednoręcznej i tarczy, to znaczy, że chcę mieć dużą przeżywalność, chcę się nie mieć problemu właśnie z życiem, z maną, no i chcę ustać jak najlepiej. W tym wypadku da mi to pięć procent szansy na zadanie dziesięć procent dodatkowych obrażeń, co jest małym, ale no zawsze jakimś tam bonusem, czyli jest to buff. Chciałbym zobaczyć też to okienko dla mojego Sanguine Razora, jak ono będzie wyglądać, co będzie zboostowane, ale to już zobaczymy na test serwerze, który mam nadzieję wystartuje już wkrótce. Na ten temat informacji nie mamy, kiedy jest ten test serwer. Wypadałoby, żeby już był w tą środę, wtorek, środa, żeby już wystartowali, bo w sumie na co tutaj czekać. Mamy tutaj wszelkie informacje odnośnie tego update'u, tak więc nic, tylko do wypuszczać test serwer i już sprawdzać nowości i testować, co też będziemy robić na streamkach, na które was zapraszam. No i zrobię też parę filmów z test serwera, gdzie pokażę wam właśnie, co nowego zostanie dodane, no i te nowości, jak one będą wyglądać. Tutaj jeszcze mamy na końcu dalsze zmiany. Możemy przeczytać, że niektóre bronie mają teraz obniżone atrybuty, ale można je zrekompensować, a często przekroczyć, osiągając wyższe poziomy biegłości w broni. Przykładem tutaj jest Rending Inferniarch Bow, który miał wcześniej szansę na trafienie krytyczne dziesięć procent i dodatkowe obrażenia na krytyczne pięćdziesiąt osiem procent, a teraz nie posiada on tej szansy na trafienie krytyczne i dodatkowego obrażenia krytycznego, ale przy pierwszym poziomie biegłości, czy na pierwszym poziomie tej broni zyskamy czterdzieści osiem procent obrażeń krytycznych, co z naszymi e, właśnie dziesięcioma procentami podstawowymi da nam pięćdziesiąt osiem obrażeń krytycznych, czyli, czyli tyle co było. Na drugim poziomie będziesz mógł wtedy wybrać dodatkowo dwanaście procent automatycznego ataku w walce na dystans i pięć procent szans na krytyczny, a trzeci poziom daje pięć procent szansy na trafienie krytyczne. W tym przypadku poprzednia siła przedmiotu została przekroczona przy trzecim poziomie biegłości broni. No i tutaj wybieramy między dwanaście procent automatycznego ataku w walce na dystans i pięć procent szansy na obrażenia krytyczne, ale też na auto atak. Level trzeci tej broni da nam pięć procent critical chance, więc interpretuję to w ten sposób, że na trzecim poziomie będziemy mieć tego dziesięć procent szans na criticala przy pięćdziesięciu ośmiu procentach critical extra damage, ale na same autoataki, które będziemy rzucać, jeszcze będzie pięć procent szansy też crita lub ten distance, więc już w tym wypadku ta broń rzeczywiście będzie mocniejsza. I żeby nie było, bo też może tutaj zapanować chaos, że takie zmiany w broniach nie będą dotyczyć wszystkich broni, tylko niektórych broni. Tutaj jest przykładem też Inferniarch Bow, bo jest to taka niestandardowa broń, która ma w sobie, powiedzmy, że wbudowane imbu, Więc pewnie głównie chodzi o te bronie, ale pewnie dopiero na test serwerze lub już oficjalnie w grze zobaczymy, które to bronie będą jeszcze zmienione. Poza tym statystyki innych broni pozostaną takie, jak były. Jedynie co to wiadomo, te szanse na trafienie krytyczne z każdej broni zostanie ściągnięte, bo już nie będzie tak naprawdę potrzebne. W encyklopedii wszystkie źródła szans na trafienie krytyczne są teraz wyświetlane w sposób sumaryczny w sekcji statystyki ataku. Wszystkie teksty dotyczące przedmiotów, talizmanów i ulepszeń są aktualizowane w celu odzwierciedlenia tych zmian, a na Harbazarze można sprawdzić informacje o postępie w posługiwaniu się każdą bronią. Standardowo, żebyście wiedzieli, jaką postać kupujecie. Zmiany te były konieczne, aby umożliwić obecną wersję systemu. Podczas gdy niektóre bronie mogą początkowo wydawać się nieco słabsze w swojej podstawowej formie, zapewniamy, że już wkrótce będziecie władać bronią silniejszą i potężniejszą niż kiedykolwiek wcześniej. Dokładnie tak, jak zamierzaliśmy. Na razie to są najważniejsze informacje o największej nowości w tej aktualizacji. Wiemy, że to dużo informacji, ale Weapon Proficiency System ma być prosty i przyjemny w użyciu. W końcu jest to po prostu wybierz broń, wzmocnij ją i rozwal kilka potworów w rekordowym czasie. I taka jest prawda. Tak jak tutaj mamy dużo informacji, to koniec końców wychodzi na to, że po prostu exp jak expiłeś i ewentualnie jak się zaświeci okienko wybrania perka dla broni, to po prostu go wybierz. <laughs> Tyle. Nie będzie tu też złych wyborów, bo wciąż będzie to jakiś buff. Nawet jeśli stwierdzicie, że ten, tego bonusu nie potrzebujecie, to po prostu sobie klikniecie ten drugi, jak będziecie gdzieś w świątyni. No i zostaje nam teraz czekać na test serwer, bo jest co testować. Ja się naprawdę nie mogę doczekać tego systemu, jest naprawdę świetny. Jest prosty, mimo że wydaje się skomplikowany, bo jest dużo informacji, ale no tak podsumowując, no po prostu bijąc potwory będziemy zdobywać expa, levelować broń, przez co no będziemy expić jeszcze szybciej, <laughs> no bo będziemy po prostu mocniejsi. Fajnie, że ten exp nie jest jeden do jeden do expa, który zdobywamy, tylko to jest po prostu za zabijanie każdego potwora. Zobaczymy jeszcze dokładnie, jakie to będą wartości dla potworów typu hard i dla medium. Fajnie, że bossowie też dają tego expa, bo jest to też coś dla boss hunterów, że nie muszą expić, a i tak ta broń będzie im się levelować. No i fajnie, że te katalizatory też dają nam expa i będą spadać z bossów. Miejmy tylko nadzieję, że z wszystkich bossów, nie tylko tych najnowszych. Na forum oczywiście ludzie dopytują się, jak to będzie wyglądać. Jakieś tam odpowiedzi mamy, ale z takich najważniejszych, no to jest pytanie odnośnie kuszy, no bo wiecie, Paladyn expi głównie z łukiem na wyższych poziomach, bije z tego łuku, więc jak on będzie mógł wylewelować sobie tą kuszę na bossy, skoro boss daje tylko tysiąc expo maksymalnie. No i dostaliśmy też informację na ten temat, że kusze mają postęp razy trzy z zabijania potworów. Przy bossach się to nie zmieni, ale no rzeczywiście expiąc z kuszą, czy zmieniając właśnie kuszę podczas dobijania klaty, będziemy mogli też właśnie ją levelować nieco szybciej, no bo kusza, jak wiecie, to jest single target pojedynczy, a no paladyn raczej bije obszarowo, więc no nie opłaci mu się biegać z samymi runami czy massanem, jednak te strzałki coś tam robią, także taka dodatkowa informacja dla paladynów, a tak to jest już raczej na forum ciągle jedno i to samo. Pytania o to, co już było opisane właśnie w zapowiedzi, co było tutaj pokazane.
Jaram się, bardzo fajny system, co o tym myślicie? Czy jednak zbyt skomplikowany, czy nieskomplikowany? Nawet nie musicie go używać, jeśli nie chcecie, on sam się będzie po prostu robił, bronie będą wam się same levelować, jak tylko będziecie ich używać. Ja jestem tylko ciekaw właśnie tych perków, które będziemy mieć na różnych broniach. Mamy tu tylko pokazanego Sanguine Coila, było też kilka przy-, przykładów z poprzedniej e, zapowiedzi, ale no czekam na mojego Sanguine Razora, czy na mojego Soul Shreddera, chcę zobaczyć, co one tu będą posiadać, e, no i już się nie mogę doczekać, aż będę je realnie levelował. Pamiętajcie też, że to wszystko to jest tylko zapowiedź, do tego jeszcze wejdzie test serwer, nie wiadomo dokładnie kiedy, może w tym tygodniu i tam będziemy to testować i na takim test serwerze może zdarzyć się wszystko, czyli no może zostać też ten system zmieniony, mogą zostać te wartości wszystkie dostosowane jeszcze, po to właśnie są test serwery, więc wszystko jeszcze tutaj jest przed nami. Macie jakieś pytania czy uwagi, to zapraszam do sekcji komentarzy, albo jutro na streamka, bo prawdopodobnie dalej będziemy omawiać ten system, dalej będziemy czytać forum e, i dzielić się spostrzeżeniami e, odnośnie nowości, które właśnie nadchodzą do Tibijki. Update zapowiada się coraz lepiej, ja się już nie mogę doczekać, a tymczasem czekam na test serwer. Dziękuję za uwagę, miłego dzionka i zapraszam już wkrótce na kolejne materiały. Trzymajcie się i do zobaczenia na tibijskich szlakach. Piona!